Milusiński album Flurry Heart, strona trzecia. Wszystko o alikornach, czyli rogi plus skrzydła równa się magia! Uuu! W swoim życiu spotkasz bardzo wiele kucyków Flurry Heart i przekonasz się, że mamy różne kształty, kolory i rozmiary. Są silne kucyki ziemskie, które uprawiają ziemię. Oraz skrzydlate pegazy, które mkną po niebie i zarządzają pogodą. Są również jednorożce, które za pomocą swoich rogów potrafią czarować. Ale mogłaś już zauważyć, że troszeczkę się różnisz od reszty. To dlatego, że ty to szczególny rodzaj kucyka. Jesteś alikornem! Masz uroczy rożek i słodkie skrzydełka. Niewiele kucyków posiada to i to. Twoja mama Cadence, twoja ciocia Twilight oraz księżniczka Celestia i księżniczka Luna. Alikorny łączą w sobie elementy innych kucyków. Używają magii, umieją latać i są związane z ziemią. To sprawia, że jesteś super wyjątkowa, ale również masz wielką odpowiedzialność! Będziesz dokonywać wielkich czynów. No wiesz, Celestia i Luna podnoszą słońce i księżyc każdziusieńkiego dnia. Twoja mama rządzi kryształowym imperium i za pomocą magii rozsiewa miłość po całej krainie. A twoja ciocia Twilight używa elementu harmonii i magii przyjaźni, żeby chronić całą Ekwestrię. Z małą pomocą swoich niesamowitych przyjaciółek. To znaczy, że ty też dokonasz czegoś niezwykłego. Co to ma być? Tego jeszcze nie wiemy. Ale będziesz zmieniać świat na lepsze, Flurry Heart. Jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób.